One muszą być tutaj na zewnątrz. Czekaj, takie wiesz.
Czekaj, czekaj, ja już ci to zrobię już. Na pewno na zewnątrz?
Tak. Tak mi się wydaje. Tak.
Szajse. Już nie chcę tego tak wygiąć, żeby się to...
Bo matko sobie złamiesz palucha i będzie na mnie.
Nie złamię sobie.
To odszkodowanie całe życie płacić.
No.
Na twoje paluchy.
Może tak być.
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj. Tu trzeba teraz znowu to podkręcić troszeczkę w tę mańkę.
Aha. Żeby ci nie wyszły znowuż z tej dziurki.
No nie, już nie wyjdą. No ten jest teraz tu, żeby nie wyszło z tej dziurki.
No tak.
Jola, co ty tu gadasz takie świstwo?
No tak, no bo tu są trzy dziurki.
Jola, nasza znajomość nie jest tak poważna, żebyś takie rzeczy wygada.
Ale przestań, ale ja w życiu o niczym innym nie myślałam, tylko myślałam o tym. Boże drogi, nie, ja nie z tych.
No bardzo dobrze. No ja też właśnie jestem.
<laughs> Ty wiesz?
No masz, teraz, tylko już pilnuj tego, żeby to już nie ciągnij tego tak.
Teraz to idealnie.
Kurde.
O ja!
Jola, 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 no.
I co, teraz jestem ci na kolację jakąś, tak? Ej, nie mogę, ty, panie Jarosławie, pan jest genialny.
Chodź na ten, chodź na śniadanie, czy na kawę, czy nie wiem na co.
Kurde, wiesz co, się muszę doprowadzić do porządku, zaraz muszę... Zobacz, ile mam rzeczy, burdel w ogóle, muszę to posprzątać. Zaraz przyjdę, ja wiem, że tęsknisz za mną, ale daj mi chwilkę, ja przyjdę.
A co posprzątać? No tego już nie Wszyscy tęsknimy za tobą, ale słuchaj.
A mi... Wiem, kolacja ci się należy, wiem. Ej, niezły on jest. Zna się na babskich ciuchach, bez kitu.
Jak Wielki Brat widzi albo nie widzi, słyszy, nie słyszy, no to jakieś mam takie chyba nadzwyczaj dobre relacje z Jolą. Fajne. I gdzieś mam takie poczucie, że ją muszę trochę bronić i chronić, bo chłopaków czasami ponosi, myślę trochę.